W dzisiejszej medytacji zabiorę Cię do miejsca, w którym wyrównasz energię swoich czakr. Zatem usiądź lub, jeżeli wolisz, połóż się wygodnie i zamknij oczy. Weź 3 długie, rozluźniające wdechy i wydechy. Pozwól, aby Twój oddech z każdą kolejną chwilą powoli, coraz bardziej rozluźniał całe ciało, od czubka głowy aż po końce palców u stóp. To taki czas tylko dla Ciebie, kiedy możesz pozwolić sobie na całkowity relaks i odpuszczenie. Wszystko, co zalegało w ciele, może teraz zacząć się rozpuszczać. Możesz nawet wyobrazić sobie, że naprzeciwko znajduje się duża zapisana tablica i gąbka. Jest na niej każda niepotrzebna emocja. Być może jakiś problem, który blokuje osiągnięcie całkowitego relaksu. Weź gąbkę i powoli, w swoim własnym tempie, zacznij ją zmazywać do momentu, aż wszystko zostanie wyczyszczone. Skup uwagę na swoich powiekach i wyobraź sobie, że robią się coraz bardziej ciężkie. To uczucie jest teraz tak przyjemne, że już nawet nie masz ochoty ich otwierać. Relaksują się wszystkie mięśnie dookoła twoich oczu oraz na powiekach. Pozwól sobie wyłączyć je całkowicie właśnie teraz. I w tym przyjemnym uczuciu będziemy podążać niżej, aby osiągnąć jeszcze głębszy poziom relaksacji. Kiedy policzę od 10 w dół, to z cyfrą 1 pojawią się przed tobą drzwi, którymi dalej podążysz za moimi sugestiami.
10. Schodzisz jeszcze bardziej i jeszcze głębiej. 9. Odrzucasz wszelkie blokady. 8. Pozwalasz sobie na totalne odpuszczenie. 7. Do całkowitej relaksacji dzisiejszego dnia. 6. Głębiej i głębiej. 5. Jesteś w połowie drogi. 4. 3 razy głębiej. 2. 1. Właśnie tak. Pozwól sobie wyobrazić, że przed tobą są drzwi. Przyjrzyj się im dobrze. Te drzwi prowadzą do miejsca, w którym za chwilę, przy pięknym zachodzie słońca, na łonie natury odpoczniesz i odblokujesz wszystkie centra energetyczne w ciele. Pozwól sobie podejść do tych drzwi i powoli je otwórz. Poczuj, jak twoje ciało zaczynają otulać ciepłe promienie zachodzącego słońca. Porozglądaj się dookoła. Sprawdź, gdzie się znajdujesz. Czy to miejsce, które już znasz? Czy być może całkowicie nowa i nieznana dotąd przestrzeń? Morze? Góry? Daj sobie na to chwilę. Spójrz w stronę zachodzącego słońca i zauważ odcienie koloru czerwonego. Każdy kolejny wdech i wydech skieruj do czakry podstawy, która znajduje się tuż przy kości ogonowej. Pozwól, aby ten czerwony kolor rozświetlił to miejsce całkowicie.
Wyobraź sobie, że czerwone światło wędruje nieco wyżej i zamienia się w kolor pomarańczowy. Każdy swój wdech i wydech kierujesz teraz do czakry sakralnej na wysokość dolnej części brzucha. Być może czujesz nawet takie przyjemne ciepło, które jednocześnie sprawia, że wyrównuje się w tobie energia związana z seksualnością. W tym poczuciu pełnego spokoju wyślij swój oddech jeszcze wyżej. Energia, która ci towarzyszy, przybiera teraz barwę koloru żółtego. To kolor słońca, który unosi się do górnej części brzucha. Dzięki niej możesz poczuć coraz większą równowagę i chęć do działania we wszystkich aspektach twojego życia. Spójrz na miejsce, w którym się znajdujesz i poszukaj czegoś w kolorze zielonym. Może to być drzewo, roślina lub kamień. Kolejna czakra ma dokładnie taki kolor. Energia unosi się w okolice serca. To czakra, która łączy pozostałe trzy dolne i górne. Kiedy kierujesz swój oddech w okolice serca, czujesz miłość do samego siebie, ale także do innych ludzi i wszystkiego, co żyje na ziemi.
Słońce powoli zachodzi. Zwróć uwagę na ostatnie niebieskie prześwity nieba. Właśnie ten kolor skieruj teraz z każdym kolejnym oddechem do czakry gardła. Jeżeli czujesz w tym miejscu jakieś napięcia za niewypowiedziane słowa, postaraj się z każdym kolejnym wdechem i wydechem to rozpuścić. Wyobraź sobie, że nad tobą coraz bardziej się ściemnia i pojawia się piękne, granatowe, gwieździste niebo. Ten kolor skieruj w okolice swojego trzeciego oka, na środek swojego czoła. Dzięki temu z każdą kolejną chwilą zwiększa się twoja intuicja, którą możesz wykorzystywać w życiu codziennym. Ostatnia już czakra to czakra korony. Skieruj swój oddech na czubek głowy. Weź bardzo głęboki wdech i pozwól, aby energia z każdej czakry od samego dołu popłynęła właśnie do niego. Wszystkie czakry powoli się integrują, łączą ze światem duchowym i tym, co wysoko nad nami. Pozostań w tej energii jeszcze przez chwilę, a kiedy będziesz gotowy, wróć do tu i teraz i otwórz oczy. Wszystkiego dobrego.